Jeżeli szukacie sprawdzonej i bezpiecznej strony z coinsami ze wszystkimi metodami płatności do FIFA piętnaście i FIFA World, zapraszam na Solo Gaming. Kod JcobPlay daje wam pięć procent zniżki, link w opisie, oczywiście polecam. Cześć, witajcie, z tej strony Jacob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kolekcjonera Team of the Season na moim kanale. Dzisiaj oczywiście otwieramy kolejny paczki, bo jest La Liga. No i czy będą wręcz niesamowite tocy, zobaczymy. Jest jeszcze jed-, jest jeszcze, są jeszcze jedne tocy. Tocy z południowej Ameryki, moi drodzy, i widzę tutaj jedną legendę klubu F C Bravery, Pabon. Pamiętacie? Jeżeli jesteście moimi dawnymi widzami albo długo mnie już oglądacie, to Pabon właśnie był postacią, która naprawdę mocno przyczyniła się do moich sukcesów w FIFA czternaście. No tak czy inaczej, moi drodzy, nie przedłużajmy, zaczynajmy i zobaczmy, kogo dzisiaj uda nam się trafić właśnie do naszej kolekcji. O, zaczynam od Diaza Informa, ale już go trafiliśmy, także na początek, na początek może być, jest ok. I mamy pierwszego totca, moi drodzy, Gutierrez, to jest właśnie z południowej Ameryki, a nie z La Ligi, ale bardzo chętnie go przygarnę, jego statystyki wyglądają naprawdę fajnie, aczkolwiek jego tempo na napastnika nie jest najlepsze. No jakby może go skonwertować na środkowego pomocnika ofensywnego, byłoby lepiej, zobaczymy. Tak czy inaczej oczywiście zabieram go do klubu, bo jak żeby inaczej. Claudio Bravo, moi drodzy, Team of the Season dziewięćdziesiąt overalla, szkoda, że trafiamy duplikat po raz kolejny, no. Nie odpowiada mi to za bardzo. Chciałbym jakieś nowe Neymara, Messiego, Ronaldo, Suareza. Tyle pięknych kart jest dostępnych na rynku. Otamendi! Otamendi! Nie, że się nie cieszę, ale też już po raz kolejny go trafiamy, moi drodzy. No z przyjemnością chciałbym jakiegoś innego. Piqué na przykład obrońcę. Ramosa. No jakim cudem to jest w ogóle możliwe? Po raz kolejny brawo, Team of the Season! Co ja mam tutaj zrobić, żeby trafiać jakieś dobre karty, które się nie powtarzają? I czy teraz, i czy teraz, i czy teraz? Jest Team of the Season Cordona po, po raz kolejny Latina Americano. No ale jeśli jest środkowy pomocnik ofensywny, bardzo dużo statystyk powyżej osiemdziesięciu, z przyjemnością użyję go do mojego składu. Może z Pabonem, jakby się go udało trafić kiedyś albo kupić, bo Pabona na pewno będę, ja jeżeli go nie trafię, to na pewno go kupię. E, bardzo fajnie byłoby go połączyć, tylko zależy, nie wiem z jakiego Pabon jest klubu. O, Hazard ten, dlaczego ci nie trafiłem dwa tygodnie temu, jak było B P L, ale oczywiście jest to dobra karta, więc z przyjemnością wam ją pokażę. No i miejmy nadzieję, że będzie mi służyła, bo go jeszcze nie miałem, co ciekawe. No i moi drodzy, powoli będziemy już kończyć jednak to otwieranie, no bo wydałem bardzo dużo, trafiliśmy dwa razy Bravo, raz Otamendiego bodajże i tam to, to jest Latin... No, jeszcze Diaz, wow, na sam koniec, no to, to znaczy, że już trzeba kończyć, jak takie karty wypadają. Pokazałem wam tylko oczywiście najlepsze, nie pokazałem, zresztą nie trafiłem żadnej innej, tak, dobrej, co najwyżej może Cuadrado, nic nie warty. Tak czy inaczej, moi drodzy, Bywało lepiej. Moi drodzy, i to by było na tyle. Wiem, że nie było jakiejś masakrycznie dużej ilości Team of the Season albo jakichś masakrycznie dobrych kart, e, ale po prostu to, że jest strasznie dużo wysokich overalli w La Lidze, nie można tego trafiać tak, jak się trafiało w pierwszych tych słabych megatotsach tak naprawdę, nie czarujmy się. E, tak czy inaczej, i tak jestem zadowolony, bo coś tam trafiłem. E, dwa razy dziewięćdziesiąt overalla, czytaj brawo Claudio. No i co? Miejmy nadzieję, że fajnie wpasują się do kolekcji i ja już jutro będę musiał więc otwierać, nie widzę innej opcji. Trzeba trafić w końcu Neymara, bo tego Neymara, no chyba to jest na karta, której mi na najbardziej zależy. Już nie chcę Ronaldo, nie chcę Messiego, chcę Neymara. Trzymajcie się, do usłyszenia kolejnym razem na moim kanale.